No witam was z tej strony oczywiście WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z GTA 5 z Chaos Mod. Witajcie, witajcie wszyscy moi widzowie. A jeżeli nie jesteście moimi widzami, zachęcam do zostawienia suba na tym kanale. No i oczywiście zapraszam wszystkich na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu. A teraz się udaję do literki D, do Daviego. Zobaczymy, co tam u niego słychać, bo ogólnie zakończyliśmy ostatnią misję z... Jakieś dane ukradliśmy z FBI. Teraz zobaczymy, co tu on nam dalej powie. Czy sprawa jest zakończona, czy nie. Dobra, spotkam się. A tylko jak tam przejść? No. Kupujemy coś w automacie? No może innym razem. Podskakujące samochody. No let's go, czaty. Pozdrawiam czaty i w ogóle. Davey, gdzie jesteś? Nie da się powiększyć mapy? Dlaczego? Dajesz, Michael, kurde. Jump, jump. Dobra, tędy, tędy, ładnie mi to idzie. Davey, to jest to samo miejsce? Ty, ale ja chyba na górę muszę iść. Dobra. Aha. Ty, jak ja to mam wejść? Nie mogę przejść. Dobra, kurde. Nie no, muszę iść na górę. Widzowie, jak ja mam tam przejść? No muszę na górę. Czekajcie się. Dobra, podchodzę od dołu. No tak, widzowie, trzeba iść, no. Trzeba iść na górę. A nie wiem, jak się tu wchodzi. O. Ja nie wejdę? O kurwa. Dobra, widzowie, widzimy się na górze. Dobra, jestem. Davey, gdzie jesteś? A jesteś tu.
Ah, see? Davey, that's why we're such great friends, huh? 'Cause we're old school. We like old-fashioned things. Newspapers, celluloid. Good guys, bad guys.
Super tekstury.
Well, I don't know. You tell me. We did what you said, right? Got those people off your back. Now you're gonna do like you said and cut me loose, right?
Things are not going to work out quite that way.
Jak to?
Bit of a problem.
Davey.
That's right, Davey boy, you could say that.
O nie, tylko nie ten chłop.
Steve, I told you I would handle this.
Oh, because you've handled everything so fucking well so far.
Mogę go zastrzelić?
All right, I admit things have been a little unorthodox, but...
Czemu wszyscy mają
Fucking orthodox! You've ruined my career!
paralizatory? Po co wam?
Sanchez, arrest these men, both of them.
Oh, Steve, come on.
Oh, whoa.
Jest stun gun.
Fucking kidding me?
O, Facebook, let's go.
For multiple counts of every fucking crime under the fucking sun.
Oh, well, then let me rephrase. Why?
Why? Because.
Because you don't want me to testify in court about our various business dealings, right?
Agent Sanchez, apprehend the suspect!
Agent Sanchez, you'll do no such thing. Now, Steve, we have plenty to speak to Michael, to try and explain things to him.
<laughs> Podwójna broń, let's go.
Not this. This causes problems for us all.
Ogólnie to ma... Oni mają aima.
Okay.
Dobra, będziemy dyskutować? O kurwa. Ej, czy... Aha, no to pograłem długo.
Dobra, dawać mi to. O tak. Co jest, kurwa? Co ty, chłopie, na kosiarce? A nie mogę chłopa zabić jeszcze. A wszyscy na kosiarce. Let's go. Dobra, mam pomysł. Zabawmy się. No dawaj to. Zabieraj mi ten kurwa złomy test. O tak. No chodźcie. Pobawimy się, będzie fajnie. Wszyscy na traktorkach, na Davey.
What happened to Haynes? He get caught in the crossfire?
O kurwa. <laughs> Dobra, idziemy. Let's go. Nie wiem, czy to... O. Kurwa. A. Nie poddam się. Gdzie jesteś? Bo cię nie widzę. Hello. No nie, no czemu tak się dzieje, widzowie? Dobra, lecimy teraz tak. Dzięki, zasuwam. O, dawaj ten helikopter. Spokojnie, Michael, damy radę. O, Trevor, witam, witam. Aha, crash gry, tak? Nie. Tak. Dobra, widzowie, kolejna próba. Ta myślę, że się uda. Let's go, Trevor się zaraz tu pojawi. Ciekawe, czy go widać gdzieś stąd. Chyba go nie widać. O, shit. Ratatatata, ratatata. Ciekawe, skąd on wiedział? O, no to umarł w butach.
Oh, the fuck?
Hey! If anyone's gonna kill you, old friend, it's gonna be me!
Oh!
Okej, ty.
Job, T?
No, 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 I'm just here for the opportunity. Now run!
O je. O, widzowie, wiecie co będzie? A nie mogę z to strzelać. Co jest? Dawać to. O, to tak to nie będziemy strzelać, to się tak ładuje. Aha, one bullet. <laughs> No wyłączcie to. O tak.
T, make a play for that stone bench by the pool. I'm coming down.
No, co za... Uuu, PogChamp. Nie będę się przełączać. Nie przełączę się, bo... Wolę... O kurwa.
So tell me, Davey,
Co ty robisz, Michael? A i masz?
kill me.
O, dobra, byczku. Wynocha. I teraz poproszę minigana. Let's go.
Merryweather Bird is down. Don't mind me.
Chodźcie, chodźcie.
I thought you were the corrupt division.
Corrupt? Only a little.
O ta.
Average.
No ta.
Paid soldiers.
Jeszcze kurwa tego pajaca tu brakowało.
Uncle T wasn't here.
Nie. Co za chłop. Czemu w tak bardzo ważnej misji się respi chłop? Jeszcze taki chłop.
Looks like there's a window. D, run for that stone bench by the...
Dobra, dawaj.
Come join you.
Dawaj, dawaj, dawaj. O tak. Nie, co? Żyją? Jakim...
Out the building in front of you.
Jakim...
Feel like you're...
Co oni, a bo tam... Co jest kurwa, nie mogę ich zabić. Patrzcie się widzowie.
So tell me, Davey.
Co jest kurwa grane? Przyłączę się Michaela, walić to.
Me.
They're a corrupt division, gone rogue or on the IAA payroll.
Ah, Christ! I thought you were the corrupt division.
Aha.
Corrupt?
Okej, dobra.
Definitely below.
Poczekajmy, dżemkę Michael ma.
Some more of Dave's colleagues on the way.
<laughs> Trevor, co tam robisz? Klęczysz?
I'm waiting on you, Michael.
Dobra, dobra, idę, idę, idę. Poczekaj, byczku, już będę tam.
Down here. What happens to him?
A wy nie żyjecie, dobra. Dawaj, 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 dawaj.
Trevor, shoot these guys! Look out! Up there!
Way down's across the walkway, side of the complex.
O ta. Aha.
Chop them down!
Patrzcie się. No nie, raczej tak nie uziemiony, bo on <laughs> lata dalej. Co jest grane?
You're the one hitting their planes, trains, and boats.
No tak.
Fucking shit show!
Oh yeah.
Well, your dime put us on their radar, and I don't know how we're gonna get off it.
More Merryweather? Are you kidding me?
<laughs>
Shit! Shit! Shit!
Shit. Jak są zejść? Tędy? Dobra, schodzę na dół. Schodzę, schodzę. Trzymaj się tam, byczku, już idę do ciebie. Daj mi przeładować minigana. <laughs>
Perfect! What a day!
Nie stajemy, byczku, przerwę masz. A już nie żyje, dobra. Gdzie jest ostatni? <laughs>
You covering me, T?
No jasne, że cię osłania. Co wy robicie? No nie. Tam w ostatnim odcinku też się ten efekt załączył. Moje ammo. Dobra, chronię. <laughs>
Coming up the building opposite me. This thing's got a...
Co to kurwa? A, helikopter, okej.
Nie, jeszcze to gówno. Boom. Ale ze mnie haker bonzo. Trzymaj się tam, Trevor, zaraz się przyłączę. Daj mi jeszcze chwilę. Ciach i ostatnie. Boom. Lecimy, let's go.
I've seen the West Coast deployment figures. This can't last.
No a co tam, byczki?
This kind of action on U.S. soil is why you shouldn't be operating.
Dead.
They're done.
<laughs> No, no dobra, chill, chill. Dobra, lecimy.
This is our shot. I'm making a run for the parking lot. Get clear and we'll talk.
Dobra, ja się pobawię tym fajnym czymś. Chłopie, spadaj mi stąd.
Come on, it's over here. This many bodies, there'll be cars in the lot. Put as much this place as you can.
O. Zabij go.
Until you're absolutely sure you're clear.
Dobra. Jedziemy? Aha.
So conversate.
Dobra, dobra.
Be careful, Davey.
Trzymaj się. No kurwa, widzowie, pozwólcie, że sobie naprawię pojazd. O tak. A taki ładny tu był wóz, a ja go orysowałem. Dobra, uciekamy z miejsca zdarzenia. Chopper? Lubię. O nie. O tak. <laughs> Jedziemy, jedziemy. Będę strzelać kotami teraz. Patrzcie się, widzowie, na to. Czekajcie, muszę zmienić na ten. O. <laughs> Biedne koty, przepraszam, nie chciałem. Need for Speed, przyznajcie się, widzowie, kto grał w Need for Speeda? Chociaż raz, musieli się chociaż w jedną część zagrać. Jaką? Napiszcie mi w komentarzach. A teraz, o kurwa, a teraz lecimy do Trevora. Noż kurwa, nie! Weź mnie, chłop. Noż kurwa. Za chłop. Drugi raz znowu. Dobra, jedziemy. Nie ma co czasu tracić na Jezusa. Oczywiście tutaj nie obrażając katolików, bo sam jestem katolikiem. Chill, chill. Noż kurwa, serio? A, ty cwaniaku. Wiedziałem, że to jest fake. Witam, witam.
Well, that was...
Niezły ubaw, Trevorze.
Are you doing smoking, huh? No, no, no.
No, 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 no.
Don't you know, huh?
Yeah, well, maybe it's got a little something to do with being caught in the middle of a three-way firefight between two government agencies.
Te tekstury takie jakieś dziwne.
Private militia. You know, it gets me a little stressed out.
Aha, Brad jednak żyje, siema.
Be alive, my boy.
Brad też będzie przy tej rozmowie.
I mean, you know, at least for now. Unless, of course, You have another surprise for me.
Przecież brat żyje, nie widzisz, obok ciebie jest, chłopie.
Yeah, that wasn't exactly Dave's fault.
No, no, no. He's just the friendly face of a corrupt government agency looking to further his career by dealing with an equally corrupt and full to the fucking brim with bullshit low-rent hood.
Listen, Trevor, I've been meaning...
You know, I've been meaning to tell you, you know, I mean, what?
Słuchaj, Trevor, brat żyje. Tak, pojeździmy na kosiarkach.
That you stabbed me in the back, or that you and always be a worthless wretch who deserves to be put under.
<laughs> Kurwa. Trzymaj się, brat. <laughs>
Yeah, well, what the fuck did you come back for?
Clear as fucking day. Oh, you know why.
Po co?
Oh, no, no, no.
One last score. Mm-hmm. And if it goes good, guess what? I don't have to put a little bullet in your head. But if it goes bad, well, that's okay too.
Dobra, pomijmy. O kurwa. Brat, co tam? <laughs> Kosiarką? Let's go. A czemu nie mogę tym jechać? Dawaj, ja chcę sobie kosiarką pojeździć. No wsiadaj do tej kosiarki. No, da się tym kosić? Sprawdźmy, czy się da kosić. Tu jest trawa przy tym. Przejadę. Po chłopie przejadę. Chill, chill, man. A chodź tu. Chodź tu, pobawimy się. Jeziu, Jeziu. Dobra, przełączam się na Franklina, bo widziałem, jest jakaś FK. No, Franklin sobie jeździ po mieście. Dobra, jedziemy do chaty Franklina. Jest jakaś... O kurwa. Nie, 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 nie tym razem, nie tym razem. Jedziemy. A, dobra, to mi się nawet podoba. O, ciężarówka będzie przybliżenie. O tak! Chodźcie wszyscy do mnie. Pobawimy się, będzie fajnie. O tak. A! <laughs> Oż kurwa. Wszystko zaraz dupnie. Zawracamy. Albo nie. A, hamulce uszkodzone, dobra. Nie, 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 nie. Motorek, wracaj! No kurwa. Dobra, na piechotę. Nie no, zwariowali się chyba. Klasyka. Classic. Yellow car. Idziemy. A zapomniałem, że ten, hamulce nie działają. No dobra. Pomalutku będę jechał. <laughs> Ja. Łoż kurwa. A zapomniałem hamulce. No, przewracaj się, byczku. Jedziemy. Oż kurwa. Wszyscy latają. Dawaj, dawaj, dawaj. Mam nadzieję, że mi auto nie wybuchnie, jak przejadę przez te... <laughs> No nie hamuj, nie używaj. O kurwa. Kolejny. Łoż kurwa, co się dzieje? Dobra, jademy. Ale trzymajcie się. Nie, nie. Nie. Proszę, tylko nie to.
You know what? Fuck you.
Szanisz tego Need for Speeda. Dobra. O kurwa. <laughs> To jest, dobra, mamy. Dojechaliśmy bezpiecznie. Co ty, Franklin, oglądasz? Przez dzień oglądasz słońce? No siema! Pawianie. Ale ma dupę. Co się dzieje? Kto puka?
Oh, hey.
Hey.
What you doing here? I mean, I'm real glad you're here. Come here. Come on.
I can't stay.
What's up, babe?
No, it's Lamar.
What that fool want now?
It's your best friend. He's your...
Co on odwalił? Jadę, udaj się do tartaku. Oho! Będzie akcja z tartakiem, ale gdzie? Chodź, mój bracie. Aha. Kurde, tak daleko? No nie, widzowie, no to jedziemy. Widzimy się na miejscu. Zadzwoniłem do Lamara, do Lestera, ale się rozłączyłem. No, XD. Nie no, widzowie, kurwa. Nie dość, że <laughs> pada pieniędzmi zbieramy. Nie no, dojeżdżam już do tartaka. Tartaku. O, jest Michael, jest Trevor, let's go. Witam was.
Hey, hey, hey. Why'd you invite this?
Hej, hej, hej.
Huh? We want Lamar to be rescued, not sold.
Dobra, uspokójże się. O tak.
Find a way in.
Zajmij pozycję do ataku. A gdzie ja mam iść? A dobra, tędy. Tutaj.
I saw a few possible got here.
No kurwa, serio?
One, the front entrance on the right there. It's the most direct way in and most likely the heaviest.
Dobra, dobra.
Two, down the hill to my left. There's a bulldozer there. Might be able to use it in the assault. Three, the other side from me, by the railroad. Should be possible to avoid the worst of it that way. I'm head on.
Potwierdziłem. Serio? Każdego muszę ustawić?
All right.
No bez jaj.
All right, I'm at the spot. When the time comes, I'll do what I can.
No to są chyba jaja teraz w tej chwili. Proszę mi wyłączyć tą mgłę cholerną.
Two angles.
All right, I'll take that on board.
No nie wiem, gdzie idę. Może mnie nie zauważam w tej mgle. Dobra, dobra. Nie wiem, czy dobrze idę nawet. O, kopareczka. To mi się podoba. Tu będzie Franklin. I na końcu będzie oczywiście
Signal when you're ready, Frank.
gotowy.
What you trying to do?
Laying down fire! I'm moving!
Jedziemy. Franklin już robi w tym. Ma doświadczenie z koparką.
Where you got LD?
No siema. O, pokręcimy się? Chodźcie, panacki.
Lamar Davis, where is he?
Coś ty, Lamar, zrobił.
T, hey, you seen Lamar yet? No, no sign of him. Just guys wearing move.
Damy radę, damy radę. O kurwa, chłop się kręci razem z tym, a ja też będę się zaraz kręcił. No dobra. No trzymaj się, Franklin, lecimy do góry, nie? Rocketman. Woo! <laughs> Masz spadochron? Masz, byczku. No kurwa. To nie tak miało wyglądać. Widzowie, to się chyba słabo skończy, bo oni mają wybuchową amunicję. Do tyłu, do tyłu.
Lamar!
Musimy przeczekać ten... Jak to się nazywa? Ten efekt. Jak to się nazywa? Musimy przeczekać, widzowie, efekt, bo oni też mają wybuchowe niestety naboje. Aha, dobra, przeczekamy, kurwa. Nie no, Franklin sobie jaja w tej chwili robisz, tak? Nie w tą stronę, dzbanie. No, widzi Lamara na pewno. No to sobie teraz polatamy. Teraz widzowie, uda się. Uratujemy Lamara. No spokojnie. Kurwa, gdzie ja celuję? No siema, co tam? Chodźcie, chodźcie, byczki.
He better not be dead, asshole.
A wy co tam robicie?
You got a friend of ours.
Dobrze, Trevor, jedzie z nimi. No.
Lamar Davis, where is
No nie ma go tu, panowie. Jedziemy stąd.
Give us the mouthy one.
Czy ja mogę to rozwalić? O, tak.
Hold tight. I might be able to get a shot.
Dobra, przełączam się. Boom. Gdzie jeszcze są? Gdzie, gdzie, gdzie? Boom. Tu jest Franklin, dobra. Nie widzę nikogo. Widzowie, widzicie kogoś jeszcze? Jeszcze gdzieś. O kurwa, to jest coś wybuchowego, to nie lepiej nie strzelać do tego. Dobra, na blisko coś tu jest.
There he is.
Jest byczek.
Hey, Lamar, let's go before
Czemu nie mogę? Aha.
Oh, crazy dude. Hey, homie.
Ej, ziom, no. O kurwa, no to masz. Nie. Dobra, uciekamy stąd.
I'm coming. A lot more.
Nie. Tutaj, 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 tutaj. Nie, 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 nie.
Nie tak to miało wyglądać. Nie, no, co to ma być? Grawitacja. O! Czekaj, czekaj, Lamar, zaraz to przejdzie. A, trzymaj go, trzymaj go, trzymaj się! Trzymaj się! A, w ogóle... Dobra, teraz będzie git. Teraz się nam uda. Alarmy pojazdów to mnie nie interesuje.
There's more of them coming! A lot more! Move it, guys, come on!
Dobra, lecimy.
If we go this way, we'll have Michael support.
O, sorry. Sorry, Trevor.
All right, Lamar, let's go!
Idziesz, Lamar, czy nie idziesz? Chłopie, co ty do mnie strzelasz? Z metra do mnie potrafisz trafić. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ale mają auta, kurde. Ale to nie, i tak nie pomoże. Już nie mają w sumie. Chodźmy, chodźmy, uciekajmy stąd.
Hey, I'm pulling out!
No nie! Lamar, ty dzbanie, chodź tu. Co ci się dzieje? No brawo ty, kurde. Idziemy, idziemy. Dobra, zabiorę go do domu, nie ma problemu. Siadaj, byku. Trevor sobie poradzi. Chyba. O kurwa, tak daleko? No nie. <laughs>
Shit, homie. You all right? I'm straight, homie. Got the jump on me, though. Get you to come all the way out.
Ale nie wyzywaj.
Let a little drive stand in the way of a money-making opportunity. Or get killed opportunity. Man, you always...
Szybki zarobek.
Nah, nigga. A real. Because in reality, all them fools.
Nie, nie, nie. Innym razem posłuchamy.
Man, what a trust that dog. I peeped out that wood.
Posłuchamy poza filmem.
Way on that Devin Weston which I still ain't been paid
Jadymy! O kurwa. Plama oleju za mną. Nie, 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 nie. Tak się nie bawię.
this shit. Stretch hit me up. I'm like, yeah, that's the place to buy Kush by the clap.
Widzowie, sprawdzę coś. No witam, witam. A nie, to... Dobra.
Man, I ain't even know at the time. I just thought we
To się podpala, czy nie? No, chyba nie. Dobra, jedziemy.
Every time you leave the house, fools try to clap.
Jedziemy. To daleko jest trochę, widzowie, to chyba będzie robienie odcięcie.
Purpose of clapping your ass. Man, you sure? Cause I'm sure this.
No, będzie robienie cięcie. Chyba będzie misja od nowa robiona.
We
Nie. No spokojnie, Lamar, ja jestem doświadczonym kierowcą. Chyba. No obróć to auto. O tak.
Whether you buying drugs, Selling drugs or discussing talking about the
Jadymy. O kurwa, no nie gadaj, że tu jest woda.
Man, these streets is hard, dog.
Nie.
Hood you talking about?
Jadymy do góry?
Maybe you forgot, since you've been a veteran, you feel me?
Oż kurwa, chyba nie wiedziemy.
Sitting in that house on the hill looking down,
Jeszcze Simon mówi, no super, dobra widzowie, widzimy się na miejscu u Lamara, w domku jego, z jego dziewczyną. Dobra widzowie, dojeżdżam do domu Lamara. Niestety oczywiście po drodze mi skraszowało grę i musiałem od nowa wszystko robić. Teraz oczywiście tutaj jest z ostatniej chwili.
nigga. So I guess
Lamar dojeżdża do swojego domu.
nigga don't think it ain't no fun to be half fucking with the homies, nigga. You feel me, my nigga?
No dobra, trzyma się Lamar. Hej, hej, no pozdrów tam wszystkich.
Hey, but on real shit, my nigga, you know your nigga out here doing BAD, man.
Ziomek.
Why don't you slide me a few dollars or something? You know what I'm talking about? It's hard out here in the set.
Oh, shit, my nigga, that's nothing. Shit.
Yeah, nigga, I know you done went all Illuminati and shit, <laughs> you know what I'm saying?
No, trzymaj się, zabaw się dobrze. No, w końcu się udało, widzowie, wykonać tą misję. Ciekawe, czy tutaj, co u nas w tym starym domu? Czy ta ciotka dalej tu mieszka, czy nie? Sprawdźmy to, to jest chyba tutaj. Tak mi się wydaje. Ale zaraz się dowiemy.
I'm back from the desert and I don't want you round here.
Aha.
It's half my house.
Ło kurwa. A wyjdziesz z tego domu? Czy ci pomóc? Nie, nie wyszła, niestety nie wyszła. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie, papatki, hej, jo!